Cześć! Dzisiaj to już ostatni odcinek z serii pod tytułem Jak się obudzić. Mam nadzieję, że choć trochę wykorzystaliście ćwiczenia, które tutaj dla Was przygotowałem przez ten cały tydzień. I w sumie co tutaj więcej mówić na wstępie. Zaczynamy! Wspięcia na palcach z wyciąganiem ramion. Wykonujemy skręty bioder, odwracając się do ściany.
ああなたを追って黄昏のベイ
Wymachy nóg przy ścianie.
ああ巡り会えたら黙って抱き留めて、タバコの香り、冷え切ったキス
Wykrok, chwila przytrzymania.
だけであなたは消えた。素直になれば続いてた愛、シーズンオフの海は笑い風
Lekki trucht w miejscu oraz pajacyki.
ここへ来たかもめみたいよ、黄昏のベイシティ。ああ、あなたの好きな港が暮れてゆく。若さは多分
Kręcimy biodrami.
見えないナイフ、もつれ合って心が切れた。
10 przysiadów.
今頃愛が痛いの、あなただけがこの傷
Od pozycji klęcznej wyciągamy się do przodu, następnie wyciągamy się do góry przez użycie rąk. Na koniec troszeczkę odpoczynku, kładziemy się na plecach, staramy się wsłuchać we własny oddech.
I tym oto sposobem dotarliśmy do końca naszych zajęć. Proszę, abyście spróbowali przynajmniej 2 razy, 3 razy w tygodniu wstać wcześnie i spróbować wykonać ćwiczenia, nawet nie te, które wykonywaliśmy tutaj razem ze mną, obojętnie jakie. Dlatego, że wpłynie to na Waszą sprawność fizyczną, przygotuje Was do codziennego działania i będziecie mieć więcej siły na cały dzień. <laughs> Więc co? Trzymajcie się, miłej końcówki Waszego wypoczynku i co? Ciao!